Yo, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Kebus i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie, co robić podczas nadchodzącego niżu e, rynkowego, który będzie oczywiście miał miejsce na Steamie e, i będzie on spowodowany przyszłym majorem, e, czyli jakimś tam turnamentem S C S A, odbędzie się on około w maju, e, więc już tutaj jakby staram się Was przygotować. E, możecie też znać, też e, dać znać w komentarzu, o czym zrobić następny film, jeżeli chcecie jakoś em, brać udział w tej naszej społeczności. E, a teraz przechodzimy sobie do rozlosowania. Oczywiście e, tutaj e, osoby, zobaczmy sobie, o tutaj jakiś Patryk, zostawmy jeszcze oczywiście serduszko, e, tutaj Johnkowi oczywiście też. E, I zobaczmy, że naprawdę fajnie, dużo osób się zgłosiło, także mega, mega fajnie. E, kopiujemy sobie, wklejamy, klikamy Get YouTube Comments, trzydzieści trzy, startujemy i wygrywa. Coś ciekawego wygrywa, uwaga, Tip Top, fajnie, biorę udział, bardzo fajny content robisz, polecam youtubera. Kiedy jakiś stream z C S G O? No wiesz co, byczku, myślę, że myślę, że może coś niedługo ogarniemy, widzę, że tu jakieś highlights masz. Masz trading, fajnie, ale przed tym sprawdźmy, czy jest... Mordeczko, jest subik, od razu, zobaczcie, jest od razu, także mega fajnie. No i aż takiej osobie, wiecie, aż chce się wysłać, także gratuluję wygranej. E, I sprawdźmy sobie, mm, tfu, ekwipunek, to jest jego chciałem, nie? Dobra, także wygrywasz sobie to, to e, i dajmy ci jeszcze, powiedzmy, zobaczmy, co ty tutaj masz. Em, no ja widzę, że tutaj auga nie masz, także jeszcze dostaniesz. Em, także dostaniesz tego auga. Jest to tam około sześciu zliczko, także myślę, że jak na taki, wiecie, dawno nie było, jest spoko, nie? Zawsze możesz sobie te naklejki po prostu przytrzymać. E, No i jeszcze raz gratuluję oczywiście wygranej. E, Dajcie znać, czy chcielibyście jeszcze jakieś konkursy, bo widzę, że naprawdę kanał mega, mega fajnie idzie. Także na pewno na osiemset też coś dla was przygotuję. No i jakby to powiedzieć, im, wiecie, im te progi będą większe, dalsze, tym będą lepsze nagrody. Także warto wziąć to e, pod uwagę i zobaczcie, że tutaj już, już wysłałem. Także jeżeli zaakceptujesz, możesz napisać koma, jeżeli to w ogóle oglądasz. E, Jeszcze raz gratuluję. No a my przejdziemy sobie już do, mm, do naszego jakby nadchodzącego niżu rynkowego, który będzie miał miejsce oczywiście w maju, e, podczas majoru. Może nie konkretnie w maju, e, ponieważ mm, Major C S G O. E, no i tutaj mamy ten artykuł. E, polecam go sobie zapoznać się z nim. To jest właśnie ten nadchodzący major w Belgii. Także zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Na pewno z tego też będą jakieś naklejki. E, organizatorem jest P G L. Zobaczymy, jak to będzie. E, No i co, no tutaj też był P G L, także fajne naklejeczki wyszły, e, więc mam nadzieję, że poziom z naklejkami będzie utrzymany e, i po prostu zobaczymy, jak to, jak to wszystko się potoczy, e, bo mm, tak <laughs> na moje, e, im ładniejsza naklejka, tym potem będzie lepsza w cenie, no. A jeszcze tutaj szybko przytoczę mm, argumenty Katowice dwa tysiące dziewiętnaście. Tutaj mamy akurat jakieś autografy, czyli takie syfiaste, no ale powiedzmy Furia swój pik miała na pewno, na pewno, na pewno dosyć spory. No tam powiedzmy, to to jest trochę bardzo przesadzone, no ale powiedzmy tutaj dziesięć, piętnaście na spokojnie. A spójrzmy sobie na przykład nawet na naklejkę z dwa tysiące piętnastego. Nie mówię o Katowicach, ale mówię tutaj o, o na przykład Kolonii, albo był jeszcze ten taka gwiazdka, nie? Klu Napocza, Napoka, coś takiego. Zaraz, zaraz to wszystko sobie szybko e, sprawdzimy. Tak, dokładnie tak, dokładnie mówię o, ty, o tych naklejkach. I zobaczcie sobie, że mimo to, że to jest z dwa tysiące piętnastego, to taka naklejka e, kosztuje grosze. To są naprawdę mega grosze. No zobaczcie, ona zawsze była tania, więc no powiedzmy złoty czterdzieści, złoty piętnaście. No i teraz po siedmiu latach kosztuje sześć. No tutaj może trochę zły przykład, powinienem jakieś drużyny. No ale powiedzmy Mouse Sports, yy, mamy Zadychę. Ona miała jakieś tam loty, upadki z tego co widzę, no ale też około złotówki. No ogólnie wszystko też zależy od wyglądu naklejki, trochę od jej historii, więc miejmy nadzieję, że coś ciekawego się wydarzy na tym majorze i że naklejki będą równie ładne. E, dobra, także teraz e, co robić podczas tego niżu rynkowego? E, odpowiedź jest prosta. Nie będę tutaj się rozwodził na jakieś konkretne inwestycje, bo to raczej, to raczej zostawię Wam. Aczkolwiek jeżeli byście chcieli jakieś konkrety, to myślę, że za miesiąc już albo dwa, jak właśnie ten niż rynkowy będzie. Na razie takie predykcje, jeżeli można to nazwać. Um, no to tak. Podczas niżu rynkowego nie podpalajcie się na same naklejki. Ja wiem, jak to jest, ja wiem, jak to jest, wpadać tam w szał, naklejki nowe, wow. E, tutaj w ogóle drugie Katowice dwa tysiące czternaście holo to były, nie? No, no i, no i rzeczywiście były lepsze niż R M R-y. No ale to wszystko wymaga czasu, więc radzę się nie podpalać i kupować w najniższych, e, najniższych e, tych widełkach cenowych, jeżeli jest taka opcja. E, przy wyjściu nie kupujcie. Czasami to odda, zwłaszcza że teraz jest ten siedmiodniowy trade ban nałożony na itemy z tych, powiedzmy właśnie nowych operacji, że dopiero można go sprzedać po siedmiu dniach, więc to czasami jest jakieś odbicie na cenie, ale nie wyzna-, jakby nie wyznaczajmy się tylko na jedno, bo to nas może zmylić. A właśnie polecam wam podczas takiego niżu, podczas y, gdy wszyscy będą zaślepieni majorem, y, zainwestować w trochę inne rzeczy. Ja też popełniłem ten błąd, tutaj przyznaję się właśnie z, ze Sztokholmem e, i z operacją Riptide.
No ale to jest normalne, każdy gdzieś ten błąd musi popełnić. E, I teraz po prostu wiem, jestem jakby otwarty, em, uprzedzony przez e, nowe doświadczenia. Trochę mi też John otworzył głowę, także polecam sobie zajrzeć. E, I po prostu podczas tego szału e, na Majora e, pomyśleć, zastanowić się dwa razy, przeanalizować rynek, co jest teraz najtańsze, na czym najmniej możecie stracić, a najwięcej zyskać. E, I sobie popatrzeć, także powiedzmy, jeżeli Pryzmat dwa spadnie podczas, ym, podczas tego niżu nawet o dwa grosze, bo jest to skrzynia naprawdę tania, e, to warto o tym się zastanowić, bo może warto właśnie w niego pójść e, i sobie, i sobie to e, skrzynia pryzmatu oczywiście. I warto sobie, i warto sobie e, na niego spojrzeć. Tu w obecnej chwili jest za siedemnaście groszy, ja widziałem, że za piętnaście groszy można go było jeszcze przed chwilą dorwać. Także to jest możliwe. Mm, Za piętnaście ma tylko sześć tysięcy buy orderów, więc to nie jest naprawdę jakoś dużo. Em, No i tak to wygląda, także myślę, że do tych trzynastu, dwunastu nawet groszy podczas niżu, jeżeli nie podskoczy jeszcze do niżu, e, jest w stanie na spokojnie wyciągnąć. Em, No, więc tak to wygląda, po prostu analizujcie e, według siebie ten rynek e, i dajcie znać w komentarzach, o czym chcielibyście usłyszeć w następnym odcinku. Może coś dokładnie o tym majorze, staram się, przy- postaram się wtedy przygotować jakiś research. A ja dziękuję bardzo Wam za oglądanie, gratuluję wygranemu, trzymajcie się i cześć.